Life is like a box of chocolates.
Życie jest jak pudełko czekoladek.
Cheap, thoughtless, perfunctory gift that nobody ever asked.
Tani, bezmyślny i nikomu niepotrzebny prezent. Nie można go zwrócić do sklepu, bo w zamian dadzą ci pudełko innych czekoladek.
Unreturnable because all you get back is another box of chocolates. Stuck. Undefinable monkey crap you can mindlessly wolf down when there's nothing else left to eat.
Zostajesz z paczką ohydnych miętusów, które bezmyślnie przeżuwasz, kiedy nie ma nic innego do jedzenia.
Sure, once in a while there's a peanut butter cup, English toffee, but they're gone too fast.
Oczywiście czasami trafi się czekoladka z masłem orzechowym albo z tofi, ale one szybko znikają, a ich smak jest ulotny.
Fleeting. So you end up with nothing but broken bits filled with hardened jelly and teeth-shattering nuts.
Potem zostają tylko te z galaretkowym nadzieniem albo z orzechem, na którym można połamać sobie zęby.
If you're desperate enough to eat those, all you've got left is an empty box
Jeśli w przypływie desperacji zjesz nawet te ostatnie, zostaje ci tylko puste pudełko, w którym walają się pomięte brązowe papierki.
filled with useless brown paper wrap.